Wbrew temu, co widać za mną, jedno jest pewne. W piątek o 21 nie będziemy obserwować składowiska drewna, bo trudno dzisiaj sobie wyobrazić lepszy mecz piłkarski niż BARCELONA-BAYERN. Oczywiście ktoś powie, że Barcelona trochę już do Bayernu nie pasuje, że można by zamiast tej drużyny wstawić jakąś inną nazwę, ale ja aż może Was zaskoczę, ale uważam, że lepszego momentu, żeby postawić na Barcelonę, nie ma. To znaczy nie pamiętam jeszcze, żeby kurs na zwycięstwo Barcelony był tak duży. U niektórych bukmacherów tak koło 3,50 do 1. I chociaż doceniam jak najbardziej Bayern, chociaż uważam, że być może Bayern w tym meczu jest lekkim faworytem, no to jednak drużyna, która ma w składzie Messiego, Suareza, Griezmanna i tak dalej, i Ter Stegena, który może być istotny, no nie może być skazywana na pożarcie i taki kurs to moim zdaniem jest swego rodzaju zachęta. Pewnie cała Polska będzie trzymała kciuki za Bayern, ja będę trzymał za Barcelonę. Zobaczymy, kto zwycięży.